Nazywam się Agata Lewandowska, pracuję w Urzędzie Miasta Gdyni w Samodzielnym Referacie Projektów Unijnych i Zarządzania Mobilnością.
Kulturę rowerową, którą jakość
Jak to się stało, że ty organizujesz zlot?
Byłam na zlocie rowerowym w Łodzi w zeszłym roku, będąc wtedy posiadaczką roweru cargo, pierwszego roweru cargo w Gdyni i stwierdziłam, że dobrze byłoby wszystkich tych gości zaprosić także do naszego miasta, a naszemu miastu z kolei pokazać, ile tych rowerów jeździ po Polsce.
z punktu widzenia użytkownika roweru cargo. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w imieniu swoim oraz mogę powiedzieć myślę prezydenta Gdyni. Pierwszy raz miałem okazję korzystać z rowerów cargo na co dzień, przez tydzień, tydzień temu.
Jak to się stało, że ty się zainteresowałaś w ogóle rowerami cargo?
Cioci, i które miały wielką frajdę, żeby wsiąść i poruszać się jednak rowerem niż samochodem.
Chyba tak naprawdę potrzeba życiowa, tak? Oboje z mężem po prostu używamy roweru jako środka transportu i kiedy pojawiły się dzieciaki, używaliśmy różnych dostawek, fotelików, przyczepek, doczepek.
Objechaliśmy właściwie całą Gdynię, Dąbrowę, Wiślino, Śródmieście. Jechało się raz lepiej, raz gorzej. Mamy tego świadomość, gdzie trzeba co poprawiać. Natomiast czy udało się dojechać?
Kiedy pojawiło się trzecie dziecko, stwierdziliśmy, że trzeba sobie jakoś poradzić i wtedy padło na rower cargo.
To jest być może taki trochę obawa, mit, że rowerem cargo z dziećmi, no to trzeba mieć wszystko
A teraz tak naprawdę myślę, że żałuję, że nie miałam tego roweru już przy pierwszym dziecku.
Czyli okazało się, że rower jest lepszy niż samochód?
idealnie przygotowane, żeby móc się odważyć wsiąść na ten rower. Absolutnie nie. Trzeba po prostu
Tak jest rzeczywiście, bo daje dużo większą niezależność, paradoksalnie, nie wspominając już o innych profitach, tak?
otworzyć się na nowe i tego spróbować. Dzieci mają wielką frajdę, rodzice czy opiekunowie również.
Jeżeli chodzi o aktywność, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, jeżeli chodzi o pieniądze, wszystkie te aspekty, to tak naprawdę wygrywa rower.
Natomiast jeśli Łukasz pytasz, czy jak się jeździ, jeździ się w zależności w których miejscach, to ostrożności trzeba mieć więcej bądź też mniej.
Oczywiście są sytuacje, kiedy samochód jest potrzebny, ale umówmy się, nie ma ich na tyle dużo, żeby ten samochód był naszym nieodłącznym towarzyszem życia.
Chcemy tak projektować gdyńskie ścieżki rowerowe, żeby one były zgodne z zasadą 8-80, czyli były wygodne dla 8-latka i
A co Urząd Miasta Gdyni myśli o rowerach cargo?
Urząd Miasta bardzo wspiera rowery cargo i wykorzystuje je w swojej pracy.
80-latka, nie tylko dla tych najodważniejszych w sile wieku.
Gdyńska flota składa się obecnie z 12 rowerów, które są wykorzystywane zarówno jako wypożyczalnia dla przedsiębiorców i NGO-sów, a wkrótce także dla mieszkańców, ale także w swojej pracy.
Część młodej pasażerki. Jakiś czas temu 7-letnia Zuzia relacjonowała nam, że już od 3 lat dojeżdża rowerem cargo z rodzicami do szkoły. Czy w tej chwili szkołami da się rzeczywiście, czy przesiadka z samochodu na rower towarowy to coś, co sprawia, że jesteśmy w szkole szybciej, wygodniej, na czas?
Rower cargo jest wykorzystywany w Urzędzie Miasta. Przykładem jest na przykład referat relacji z mediami, który do swojej pracy wykorzystuje rower przy transporcie sprzętu, kamer, aparatów, przy kręceniu wydarzeń w miejscach, gdzie po prostu rower może dotrzeć.
Jak to wygląda? Rower zawsze wygrywa punktualnością. Rower nie stoi w korkach, tak jak samochód, nie jest zależny od sytuacji, które można spotkać na drogach.
I bardzo sobie ten rower chwalą.
Także on zawsze punktualnością i pewnością.
Dużo jest osób, instytucji, które się zgłosiły na zlot?
Czy rowerem można je dowieźć do szkoły?
Sporo.
Szkoły od paru lat są wyposażone w stojaki rowerowe, więc w tej chwili wszystkie gdyńskie szkoły mają do swojej dyspozycji stojaki rowerowe, ale niezależnie od tego, rok w rok pytamy dyrektorów szkół, placówek szkół podstawowych, średnich, czy mają jeszcze większe zapotrzebowania
Mamy 21 miast. Mamy kilkadziesiąt zgłoszeń, a łącznie około 150 osób. Rowerów mamy 50 około. Także wydaje mi się, że jest nas dużo. Oczywiście jest to procent wszystkich rowerów cargo w Polsce, ale wszystkie duże miasta są reprezentowane.
A czy gdybyś miała wieszczyć, jak to będzie z rowerami towarowymi w Polsce?
i ostatnim hitem, można powiedzieć, w szkołach okazały się stojaki na hulajnogi, które też wyposażamy szkoły.
Przyjmą się, nie przyjmą, będzie ich dużo jeździć, bo na razie no to trochę dla zapaleńców jest zabawa.
W tej chwili trwa zamówienie, będą niebawem nowe Dostawy.
Ja mam wielką nadzieję, że się przyjmą i obserwuję w projektach unijnych inne miasta, jak to u nich wyglądało, to naprawdę wydaje mi się, że mamy dużą szansę, ponieważ rower cargo jest dla mnie przynajmniej takim kolejnym elementem wykorzystywania roweru, więc i jeżeli rowerów jest więcej, jeżeli infrastruktury rowerowej jest więcej, rowerów się więcej pojawia, a rower cargo jest takim rozszerzeniem funkcjonowania roweru, czyli może więcej przewieźć, może przy rowerze elektrycznym większe ciężary przewozić, czy większą liczbę dzieci.
Dziękuję bardzo. Chciałbym wrócić do naszej rozmowy na temat książek. Mamy na miejscu wydawnictwo Zamek i z publikacją Żaneta Dickha Ulicę. Jak z punktu widzenia oficera rowerowego, zainspirowanego głównie, mam nadzieję, że czytając jej pozycję, wygląda codzienna praca w mieście, które aspiruje do bycia polsko-rowerową Kopenhagą, przyjmuje metropolii rowerowej, która też jednym z liderów rozwoju infrastruktury.
To tak naprawdę wydaje mi się, że idziemy ku temu, żeby te rowery były jak najczęściej wykorzystywane w miastach i tak naprawdę widzimy to już w niektórych ośrodkach miejskich, że te rowery już nie są takim dziwactwem, tylko tak naprawdę codziennością.
Czy to jest faktycznie tak, jak tutaj wydawca sugerował, skarbnica argumentów do dyskusji, czy raczej instrukcja postępowania? Jak to wygląda?
To bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Książki są